Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj pogadamy o dramach i nieco lepiej przyjrzymy się temu, co stoi za tym, że tak je kochamy. Zapraszam. Dramy towarzyszą nam od zawsze. Od najdawniejszych czasów ludzie pośrednio lub bezpośrednio uczestniczyli w budzących emocje wydarzeniach. Mieliśmy walki gladiatorów oglądane przez tysiące, zawiłe intrygi i romanse w telenowelach, historie o celebrytach na pierwszych stronach gazet, czy internetowe dramy, którymi żyją miliony. No i oczywiście wiele, wiele innych podobnych sytuacji. No spójrzmy prawdzie w oczy. Dramy są jak magnes na ludzi i czasami wręcz mogą być uzależniające. Chociaż tak naprawdę uzależniające są raczej emocje, które towarzyszą tym wszystkim dramom. I podejrzewam, że kiedy mówię drama, to większość osób pomyśli sobie o takich dramach internetowych. Mnie w to nie mieszajcie, ja takimi dramami się nie interesuję. Ale słuchajcie, tutaj nie tylko o takie dramy chodzi. No bo my generalnie mamy taką tendencję do tego, żeby umniejszać rzeczom, które uchodzą za takie jakieś infantylne, niepoważne, a za to właśnie ma się takie dramy internetowe, więc jak już mówimy drama, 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 no to większość myśli o takich dramach. Podczas gdy tak naprawdę to w naszym życiu i w życiu ludzi dookoła nas co chwilę wydarzają się jakieś dramy, jakieś afery. Jeżeli nawet to nie dotyczy takich zwykłych osób jak my, to dotyczy to właśnie tych, które widzimy na ekranach naszych telefonów czy telewizorów, czyli celebrytów, influencerów, polityków, biznesmenów i można by tak wymieniać i wymieniać. Generalnie te dramy nas otaczają. No i właśnie, ktoś pomyśli, dramy internetowe mnie nie interesują, ja jestem ponad to. Podczas gdy prawda jest taka, że nikt nie jest. Bo nawet jeśli nie dotyczy to dram internetowych, to na pewno jakichkolwiek innych. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że spotykacie się ze znajomymi. No i nagle jeden z tych znajomych sobie coś przypomina i mówi Wam: słuchajcie, ale mam historię, ale newsa, co się odwaliło, no normalnie nie uwierzycie. I teraz z ręką na sercu, kto w tym momencie mówi: nie, ja nie chcę tego słuchać, nie chcę się w żadne dramy mieszać, nie chcę o żadnych dramach słyszeć. Jestem pewna, że 99,9% osób będzie chciało wiedzieć. Taka jest już nasza ludzka natura. Chcemy wiedzieć, chcemy odpowiedzi i nie ma w tym niczego złego, oczywiście do pewnych granic. I to zjawisko ma nawet swoją nazwę w psychologii, a mianowicie potrzeba domknięcia poznawczego. I krótko mówiąc, jest to potrzeba posiadania jasnego i pewnego wyjaśnienia rzeczywistości, czyli tego, co widzimy i doświadczamy, co prowadzi do redukowania poczucia niepewności poznawczej. I w przypadku każdego ta potrzeba domknięcia poznawczego może być inna, wyższa, niższa, natomiast na przykład dlatego, jak zaczynamy oglądać jakiś serial i bardzo się w niego wkręcimy, to nie jesteśmy w stanie przestać i mamy ochotę najlepiej obejrzeć naraz cały sezon albo i nawet kilka, no bo właśnie chcemy odpowiedzi, chcemy wiedzieć, jak dana historia się potoczy i jak się zakończy. Nasz mózg po prostu domaga się informacji i wyjaśnienia historii. I stąd też, słuchajcie, biorą się plotki. Jedną z takich podstawowych potrzeb Plotkowania jest chęć wyeliminowania niepewności. Ludzie po prostu nie czują się dobrze, kiedy myślą, że mają niewystarczająco informacji, więc plotkując próbują przywrócić tą równowagę. I równocześnie mamy też taką, wiecie, potrzebę, naturalną potrzebę przekazywania naszym zdaniem ważnych, istotnych, ekscytujących, emocjonujących informacji dalej. Więc można powiedzieć, że jest to trochę takie samo napędzające się koło. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że większość z nas, kiedy myśli o plotkowaniu, to ma raczej negatywne skojarzenia. Bo plotki dla wielu osób są po prostu synonimem takiej złośliwości, negatywnego oceniania, krytykowania, poniżania, czy też na przykład rozpowszechniania nieprawdziwych informacji. Podczas gdy prawda jest nieco inna i badacze plotki definiują nieco szerzej, po prostu jako mówienie o osobach, których z nami nie ma. I jest to wręcz coś, co przychodzi nam bardzo naturalnie. Jest to integralna część rozmowy, wymiany informacji, a nawet budowania społeczności i co ważne, niekoniecznie musi być negatywne. W metaanalizie z 2019 roku opublikowanej w jednym z naukowych czasopism odkryto, że ze średnio 52 minut dziennie, które 467 osób spędziło na plotkowaniu, 3/4 tych plotek były w rzeczywistości neutralne. Tylko niewielka część analizowanych rozmów, około 15%, została uznana za plotki negatywne. Chociaż plotki pozytywne stanowiły jeszcze mniejszą część, tylko 9%. Więc chociaż prawdą jest, że ludzie spędzają sporo czasu na rozmowach o innych osobach, to bardzo często przeważająca część tych rozmów jest po prostu neutralna. Więc można powiedzieć, że my plotkowanie mamy w genach, tak? Co więcej, słuchajcie, niektórzy badacze twierdzą, że plotki pomogły przetrwać naszym przodkom. I pionierem tego pomysłu był psycholog ewolucyjny Robin Dunbar, który porównał plotki do pielęgnacji naczelnych jako sposobu komunikacji i nawiązywania więzi. Zamiast zbierać pchły i brud z siebie nawzajem, dzisiaj po prostu rozmawiamy. No i w te rozmowy chcąc nie chcąc wkradają się plotki, dlatego że taka pogawędka często opiera się właśnie na rozmowach o innych ludziach i na wymianie informacji społecznych. Plotkowanie, można powiedzieć, że daje możliwość ludziom rozpowszechniania cennych informacji w bardzo dużych sieciach społecznościowych. Bo gdybyśmy nie byli w stanie zaangażować się w takie typowo społeczne tematy, które dotyczą każdego z nas, to nie bylibyśmy w stanie utrzymać tak dużych właśnie społeczności, jakie mamy dzisiaj. No i poza tym nie jesteśmy w stanie dowiadywać się każdej informacji bezpośrednio u źródła, tak? Na tym polega właśnie społeczeństwo, że przekazujemy sobie pewne informacje, między innymi też właśnie taką pocztą pantoflową, plotkowaniem. To jest, można powiedzieć, że nieodłączny element każdej społeczności. Idąc dalej, wielu badaczy postrzega wręcz plotki jako dowód uczenia się kulturowego, czyli na przykład przekazywania sobie informacji i przykładów tego, co jest, a co nie jest społecznie akceptowane. No i podam Wam taki przykład, który znalazłam.
właśnie dotyczący tej teorii. Mamy powiedzmy jakiś krąg towarzyski i w tym kręgu towarzyskim jedna z osób oszukuje. No i ludzie zaczynają to zauważać i zaczynają mówić o tej osobie w negatywny sposób. I taka zbiorowa krytyka powinna ostrzec inne osoby, że no po prostu muszą uważać, jeżeli będą miały styczność z tą osobą, bo również i ich może zacząć oszukiwać. A ponieważ to, o czym jakby się mówi w danym kręgu czy w danej społeczności, bardzo często trafia do źródła, do osoby, od której to można powiedzieć, że się zaczęło, tak, czyli do osoby, która oszukuje, no to też to może być sposób na takie trzymanie w ryzach takiego nieodpowiedniego zachowania, tak, no bo taka osoba wie, okej, będę oszukiwać, ludzie się o tym dowiedzą, nie będą chcieli mieć ze mną kontaktu. Więc można faktycznie uznać, że jest to jakiś sposób, dzięki któremu uczymy się, jak funkcjonować w społeczeństwie, tak? Uczymy się, że jeżeli będziemy robić rzeczy, które są nieakceptowane, które są, nie wiem, jakimiś przestępstwami, które są właśnie oszustwami i tak dalej, i tak dalej, no to nie będziemy w tej naszej społeczności akceptowani, będziemy musieli ponosić konsekwencje swoich nieodpowiednich działań. I generalnie ten problem stricte z plotkami, z plotkowaniem, ze słowem plotka jest taki, że my mamy trochę błędne przekonania co do tego, tak? Tutaj, jak Wam powiedziałam, badacze określają to ogólnie jako rozmowy o innych ludziach. A to, w jaki sposób te rozmowy się już potoczą, to jest inna sprawa, tak? Mogą się potoczyć w tą bardziej pozytywną, w tą neutralną albo w tą negatywną stronę. No i te negatywne plotki, które mogą być krzywdzące, tak? Które mogą doprowadzić do tego, że na przykład zostanie ktoś źle oceniony, tak? Są podawane, przekazywane błędne, niesprawdzone, fałszywe informacje. To jest jak najbardziej plotka negatywna, której najlepiej się wystrzegać, tak? Natomiast no, jakby wydaje mi się, że każdy z nas, rozmawiając z innymi osobami, zawsze gdzieś tam napomknie coś o innych osobach ze swojego otoczenia. Jest to jak najbardziej normalne, natomiast no to już jest plotkowanie, tak? Czyli powiedzmy mamy taką sytuację, spotykamy się z koleżanką, rozmawiamy na jakiś tam temat, no i nagle pytamy się, a słuchaj, słyszałaś co tam u, nie wiem, Anki? Bo dawno jej nie widziałam, dawno z nią nie gadałam, coś się u niej zmieniło, może wiesz coś na ten temat? I ona wtedy mówi, a no tak, słuchaj, zaręczyła się, nie wiem, za rok planują z jej narzeczonym ślub, no to już plotkujemy tak na jej temat, natomiast są to takie plotki neutralne na zasadzie przekazywania informacji i właśnie nie jest to domena tylko starszych pań, które, wiecie, nie mają co robić, siedzą w oknie i obgadują pół wsi, tylko tak naprawdę plotkujemy wszyscy. Plotkujemy w pracy, w rodzinie, w towarzystwie znajomych. Mamy interakcję z różnymi osobami, co wiąże się z tym, że dochodzi do różnych wydarzeń, różnych sytuacji, które mają na nas mniejszy lub większy wpływ.
które budzą emocje. Natomiast to właśnie, w jaki sposób plotkujemy, no to już jest inna sprawa, tak? Jakby moim zdaniem w plotkowaniu liczy się intencja. Czy my chcemy po prostu się dowiedzieć, czy my chcemy na przykład kogoś pochwalić, czy wręcz przeciwnie, chcemy zrobić komuś przykrość, chcemy, wiecie, kogoś obgadać za plecami, tak? Czyli po prostu opowiadać o nim różne rzeczy, chcemy na przykład zdradzać informacje, które ktoś powierzył nam w sekrecie, no to oczywiście takie plotkowanie jest złe. Natomiast plotka sama w sobie to jest po prostu forma przekazywania informacji. No dobra, ale wróćmy do tych dram, którym plotki bardzo często towarzyszą i które bardzo często budzą skrajne emocje. Co jakiś czas jesteśmy świadkami różnych wydarzeń, różnych sytuacji, które są szeroko komentowane, czy to w mediach, czy w internecie, czy po prostu gdzieś w obrębie jakiejś naszej małej, lokalnej społeczności. Skandale, konflikty, intrygi, kłótnie, choroby, rozstania, nie wiem, ciąże, śluby i wiele, wiele innych. Są to sytuacje, którym często towarzyszą ogromne emocje i tłumy zainteresowanych świadków. I na bazie tego między innymi powstają na przykład telenowele i seriale, które są śledzone przez miliony z zapartym tchem. I istnieje kilka takich elementów, które wpływają na to, że tak bardzo lubimy dramy, tak bardzo lubimy się w nie angażować i są one tak bardzo emocjonujące. Pierwsza kwestia zaangażowania w te dramy, czy to te telewizyjne, czy w realu, to jest realizm. To są sytuacje, które albo się wydarzają, wydarzyły, albo mogą się wydarzyć, a więc możemy się z nimi w jakiś sposób utożsamić. To są wydarzenia, które mogą tak naprawdę dotknąć każdego z nas. Wiadomo, że powiedzmy, że jest mniejsze lub większe prawdopodobieństwo, ale hipotetycznie każdy z nas mógłby się znaleźć w takiej sytuacji, jakie na przykład oglądamy w telenowelach. Dlatego śledząc je podświadomie bardzo się w tą całą akcję wczuwamy, tak? Próbujemy wynieść pewne wnioski, które ewentualnie mogłyby się nam przydać, tak? Zobaczyć sytuację od różnych stron, poznać motywy, jakie kierują ludźmi, dowiedzieć się czegoś, tak? Nauczyć. Możemy też wymienić swoje spostrzeżenia z osobami, które również oglądają dany serial, powiedzmy, więc porozmawiać, a tym samym też zacieśnić więź. My wiele takich rzeczy robimy po prostu podświadomie. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, że na przykład rozmawiając na temat jakiegoś emocjonującego, wciągającego wątku w danym serialu czy telenoweli, my po prostu wymieniając swoje spostrzeżenia, tak, dyskutując, po prostu zacieśniamy więź, bo mamy to w głowie, że o, tu jest osoba, która powiedzmy nas rozumie, która też się w to wczuwa, no nie? Więc Mamy ze sobą coś wspólnego, a to jest jak najbardziej wskazane i pozytywne jakby w budowaniu relacji. Idąc dalej, kolejnym takim powodem, dla którego angażujemy się w dramy, to jest pewnego rodzaju odskocznia od naszej codzienności, od naszych własnych problemów. Skupienie na chwilę uwagi na problemach kogoś innego, zdystansowanie się od tych swoich problemów, co wbrew pozorom może mieć bardzo pozytywny wpływ chociażby na poziom naszego stresu, dlatego że według badań właśnie seriale wpływają na takie odstresowanie się. I oczywiście w tym nie ma niczego złego. Skoro nam to w jakiś sposób pomaga, to super. Natomiast do momentu, aż nie zaczniemy przesadzać i wręcz nie zaczniemy żyć cudzym życiem zamiast naszym własnym. Kolejna sprawa, kolejny powód to jest rozrywka. Tak? Większość ludzi prowadzi raczej taki spokojny, monotonny tryb życia, dlatego dramy dla wielu osób są takim stymulatorem emocjonalnym i odskocznią od rutyny. No wiecie, coś się dzieje, jakaś akcja, pojawia się ekscytacja, podniecenie, czasami taka lekka adrenalinka, której nam na co dzień brakuje. I w momencie, kiedy my właśnie w naszym życiu codziennym nie dostarczamy sobie zbyt wielu bodźców, nie dzieje się nic takiego emocjonującego, co jest jakby nam potrzebne, to szukamy sposobu na dostarczenie tych emocji w inny sposób. I jeżeli nasze życie, powiedzmy w cudzysłowie, jest takie po prostu zwyczajne, tak? I oczywiście tutaj podkreślam, w tym nie ma niczego złego, tak? To jest normalne, że życie większości z nas jest po prostu zwykłe i nie wiem, nie robimy codziennie czegoś szalonego. Natomiast właśnie szukamy sobie jakichś alternatyw, więc angażujemy się w te dramy, komentujemy, tak? Oceniamy z własnej perspektywy, jak my widzimy daną sytuację. Jesteśmy ciekawi, co będzie dalej, jak rozwinie się akcja, jak się w ogóle zakończy ta cała historia. I można powiedzieć, że te dramy budzą w nas po prostu takie pierwotne instynkty, ale również wywołują potrzebę domknięcia poznawczego, o której wcześniej mówiłam. No i właśnie często jak zaczynamy oglądać jakiś serial, to po prostu nie możemy się od niego oderwać, bo ta fabuła, akcja nas tak wciąga, że dosłownie jak musimy wyłączyć, bo trzeba iść na przykład spać, to czujemy taki dyskomfort, no nie? Że my nie wiemy, jak to potoczy się dalej. Jesteśmy ciekawi, chcemy już wiedzieć, więc czasami bywa tak, że nie wiem, siedzimy do późnych godzin, żeby jakaś akcja się zamknęła, zakończyła, żebyśmy mogli spokojnie pójść spać, żeby nasz mózg dał nam po prostu zasnąć. Oczywiście nie możemy też zapomnieć o innym ważnym czynniku, który popycha ludzi do oglądania dram.
I są to porównania. Większość z nas porównuje swoje życie do życia innych. Do życia osób w swoim otoczeniu, tak, bliższych, dalszych, ale również do życia osób z internetu, do celebrytów, influencerów. Chcąc, nie chcąc, wiele osób wychodzi po prostu z takim wnioskiem, że a to moje życie jest takie nudne, nic się nie dzieje, a tutaj widzę, że wszystkim wszystko się udaje, mają super idealne życia, nic tylko im pozazdrościć, bo moje jest takie, wiecie, takie słabe. Natomiast jak to zwykle bywa, to, co my widzimy w internecie, do czego się porównujemy, bardzo często jest jakimś tylko niewielkim urywkiem z życia poszczególnych osób i najczęściej nie pokrywa się w 100% z prawdą, bo w internecie chociażby ludzie najczęściej pokazują te najlepsze momenty ze swojego życia. No i przez to mamy wrażenie, że właśnie wszystkim wszystko się udaje, wszyscy mają super życie, tylko nie my. Co nie jest oczywiście prawdą, bo każdy z nas ma lepsze, gorsze momenty. To życie jest taką sinusoidą, raz z górki, raz pod górkę. Natomiast tak jak mówię, większość z nas raczej decyduje się pokazywać w internecie tylko te lepsze strony naszego życia i tutaj jak najbardziej każdy ma do tego prawo, tak? Bo pokazując tą prawdę, wiecie, w 100%, często ludzie to wykorzystują i po prostu próbują tym osoby, które właśnie dzielą się tymi gorszymi i lepszymi momentami, zawstydzać, wyśmiewać, obrażać, hejtować, krytykować i nie każdy ma ani odwagę, ani chęć, żeby z czymś takim się mierzyć. Więc tutaj jakby nie można wymagać tego, że każdy powinien pokazywać w internecie, nie wiem, swoją kłótnię z mężem, nie wiem, choroby w rodzinie, nieszczęścia, niepowodzenia. Super, jeżeli ktoś to robi, bo to po prostu pomaga, powiedzmy, odidealizować ten wizerunek, wiecie, celebryty, czy influencera, czy kogoś po prostu znanego, czy nawet, wiecie, zwykłych ludzi takich jak my. Natomiast tak jak mówię, nie można wymagać od ludzi, to nie jest nikogo obowiązek, żeby powiedzmy innym pokazywać swoje prywatne życie. Natomiast to w naszej jakby gestii jako obserwatorów jest to, żebyśmy jakby pamiętali o tym, tak? Mieli gdzieś tam z tyłu głowy, że to, co my widzimy w internecie, to jest jakiś tam wycinek z życia każdego. To nie jest całość, tak? No bo wtedy musielibyśmy oglądać 24 godziny z życia każdego, nie wiem, influencera, żeby się dowiedzieć, jak to jego życie tak naprawdę wygląda. No ale wracając właśnie do tych dram, w momencie, kiedy dzieje się coś takiego skandalicznego, jakaś afera, no to wtedy ludzie się budzą. Nagle okazuje się, że ten influencer, że ta celebrytka jest takim człowiekiem jak my, że popełnia błędy, że robi głupoty, tak, że coś jej czasami nie wychodzi, że to nie jest tak idealnie jak na tym Instagramie jej, że pokazuje najlepsze momenty, że hej, tutaj coś jej nie wyszło. W obliczu tego wszystkiego okazuje się, że w sumie to nasze życie chyba nie jest takie najgorsze, no nie?
Że wiecie, kurtyna opadła i to, do czego my się porównywaliśmy, okazało się wcale nie być takie, jak wcześniej się wydawało. Nasza samoocena rośnie, tak? Jakby czujemy ulgę. Czujemy ulgę, że to nas nie dotyczy, że mamy coś, wiecie, czego ta osoba w danym momencie nie ma, czyli spokój. Nikt nas nie krytykuje, nikt nas nie ocenia. I słuchajcie, automatycznie w głowach większości pojawia się taka myśl, że o, czyli w tym momencie jesteśmy wyżej niż ona, no nie? Czy tam on. Jesteśmy na wyższej pozycji, jesteśmy lepsi. Ale równocześnie czujemy, że właśnie ta osoba jest taka jak my, no nie? Że to nie tylko nam przydarzają się złe rzeczy, że nie jesteśmy w tym sami. I to po prostu nas buduje. No tak działa nasz mózg po prostu. I czy nam się to podoba, czy nie, taka jest prawda. Po prostu widząc, że nie tylko my mamy kiepskie momenty, mamy takie poczucie, okej, czyli to nie ze mną jest coś nie tak, po prostu tak działa świat, tak wygląda życie. Raz z górki, raz pod górkę. Można spać spokojnie. Oczywiście tutaj, słuchajcie, no bezdyskusyjnie warto pamiętać o umiarze, tak? Bo jego brak nie jednego zgubił i nie jednemu zniszczył życie. I też tutaj właśnie w kontekście tych dram warto wspomnieć, że wiecie, jedno to jest śledzić taką dramę, angażować się w to w jakiś sposób, ale drugie to jest oceniać, hejtować, wiecie, krytykować, rozpowszechniać nieprawdziwe informacje tylko po to, żeby poczuć się lepiej. Budowanie swojego poczucia wartości na krzywdzie innych osób nigdy nie jest dobrą drogą i nigdy nie doprowadzi nas do momentu, w którym chcielibyśmy być z własną samooceną. A niestety to się bardzo często zdarza i zwłaszcza w komentarzach po prostu wylewa się taki hejt, tak negatywna energia i ludzie próbują podnieść swoją samoocenę właśnie przez to, że jakby dobijają jeszcze osobę, która znalazła się w danej sytuacji. Wydaje im się chyba, że dzięki temu ta ich samoocena się utrzyma. Nie, bo to jest tak jak budowanie domu na piasku. To podłoże, ten fundament jest bardzo kruchy, bardzo niepewny i od tak można go złamać. Wiadomo, że te dramy wyzwalają różne emocje, czasami trudno jest te emocje niektórym osobom kontrolować i właśnie w takiej sytuacji wcale nie trudno od poczucia niższości, tak, czyli takiej myśli, że o, jestem gorszy, gorsza od tego influencera, tak, bo on ma takie super życie, a ja nie, do poczucia wyższości, którego podstawą i tak jest poczucie niższości. I tego nie przeskoczymy. Jeżeli i tak nasze poczucie wartości jest na dnie, to nagle tym, że komuś potknęła się noga, nie sprawimy, że ono, wiecie, urośnie aż do, nie wiem, nieba. Więc podsumowując, to, że dramy różnego rodzaju, nieważne czy to są dramy internetowe, czy to są jakieś afery, nie wiem, polityczne, historie kryminalne, nie wiem, kłótnie w rodzinach, czy perypetie koleżanki, która co chwilę schodzi się i rozchodzi ze swoim partnerem, tak ludzi wciągają i angażują, to z psychologicznego punktu widzenia jest to jak najbardziej normalne i nie ma się czego wstydzić. Dramy czasami są nam potrzebne, tak, żeby odpocząć od naszych własnych problemów, od swojej codzienności, tak? Czasami, żeby właśnie się rozerwać, poczuć ulgę, albo nawet poczuć się lepiej, że nie tylko nam zdarzają się gorsze momenty w życiu. Każdy z nas w pewnym momencie potrzebuje czegoś, co dostarczy mu emocji, tak? Dostarczy mu emocji, których nie ma na co dzień. A że dramy są bardzo łatwo dostępne i dostarczają właśnie taki pierwiastek ekscytacji, podniecenia, no to ludzie po nie sięgają. Więc to, że wiele osób czuje, wiecie, taki wstyd, trochę takie zakłopotanie, jest skrępowanych tym, że właśnie wciągną się w jakieś dramy, na przykład w internecie, tak, bo to się co jakiś czas tam pojawia, no nie? Czy to nasi polscy influencerzy coś tam, wiecie, zrobią takiego, gdzie wybuchnie jakaś afera, czy jakiś zachodni celebryci, no cokolwiek, tak? Wiele osób się w to angażuje, emocjonuje się tym, tak? Nie ma w tym niczego złego, jeszcze raz powtarzam, jakby z punktu widzenia psychologii jesteśmy jak najbardziej usprawiedliwieni. Moim zdaniem jedynie problem pojawia się w momencie, kiedy stajemy się takimi hejterami, którzy karmią się tym, że komuś jest źle, że komuś po prostu właśnie podwinęła się noga i na to trzeba zwracać uwagę, a nie na to, że my tam czasami dla rozrywki chcemy sobie coś tam obejrzeć trochę mniej ambitnego, powiedzmy. No, także tyle jeżeli chodzi o te nasze ukochane dramy. Dajcie znać, co Wy myślicie na temat dram, czy zdarza Wam się właśnie, powiedzmy, że interesować takimi jakimiś aferkami i czy jesteście taką, wiecie, babcią, która wygląda i patrzy, co tam się dzieje, o, pogotowie przyjechało, albo przyjechało coś tam, coś się dzieje, ktoś się bije. No, ja mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli tak, no to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie, no i co, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!